Przerywamy program, aby nadać codzień nieświeżego suchara. Wujeczku, dajesz!
Tato, skąd masz ten siniak pod okiem? Ty zaraz będziesz miał dwa siniaki, jeśli jeszcze raz twoje przyjaciółki zostawią swoje majtki w moim samochodzie. Synek przyłapuje matkę na zdradzie. Oluś, dam ci 50 złotych. Jeśli nikomu o tym nie powiesz? Wykluczone, za mało. Nie zgadza się chłopiec. Jak to za mało? Tata zawsze daje 100. Mam dla was taki żart. Mąż wraca do domu i idzie do łazienki. Żona, która jest w kuchni, słyszy jakieś dziwne dźwięki dochodzące z toalety. Postanawia zrobić mu kawał i gasi światło. Nagle słyszy, jak mąż krzyczy: „O kurcze, przestraszyłem się!” Przerażona żona otwiera drzwi i zapala światło. Mąż z ulgą mówi: Już myślałem, że mi oczy pękły. Rozmawiają dwie przyjaciółki. Słyszałam, że ostatnio zdecydowaliście się na trójkąt z mężem i twoją koleżanką? Ano, niezadowolona? Nie tak to sobie wyobrażałam. Na początku mąż pocałował mnie w policzek, a potem przez godzinę uprawiał seks z moją koleżanką.